Czy znaliście taki program jak Idol? Był on jednym z pierwszych i najbardziej popularnych talent show w Polsce. To program telewizyjny, którego głównym celem było odnalezienie nowych talentów wokalnych. Program miał nawet swoją ogólnoświatową edycję, na której Kuba Wojewódzki zrobił z siebie idiotę, przynosząc wstyd Polakom. Ale o tym opowiem w dalszej części odcinka, więc koniecznie oglądaj do końca. Geneza programu. Prosta koncepcja brytyjskiego programu Pop Idol z dwa tysiące pierwszego roku, stworzona przez Simona Fullera, odniosła wielki sukces, dając początek fali w talent shows na świecie, jak na przykład American Idol w U S A. Polska wersja programu zadebiutowała na antenie telewizji Polsat w dwa tysiące drugim roku i dzięki rzeszy fanów była emitowana do dwa tysiące piątego roku, by powrócić w dwa tysiące siedemnastym roku z kolejnym sezonem i drobnymi zmianami. Podstawowe założenia. Program Idol składał się z kilku etapów: otwartych przesłuchań, rund eliminacyjnych, a cappella lub z akompaniamentem gitary lub fortepianu, a następnie występów na żywo przed publicznością i jury, w skład których wchodzili między innymi Elżbieta Zapendowska, Jacek Cygan, Kuba Wojewódzki i nieżyjący już Robert Leszczyński, co się zmieniało w późniejszych sezonach. Widzowie decydowali o losach uczestników za pomocą es em esów, czy przejdą do kolejnego etapu, czy raczej już pożegnają się z programem. Zwycięzcy otrzymywali kontrakt płytowy i możliwość rozpoczęcia kariery muzycznej, co przyniosło sukcesy między innymi Monice Brodce, Ani Dąbrowskiej czy Szymonowi Wydrze. Kulisy Idola, czyli to, czego nie widzieliśmy na ekranie. Kulisy castingów. Castingi do Idola zawsze były wydarzeniem, które przyciągało tłumy aspirujących wokalistów. Wyobraźcie sobie tylko tą atmosferę. Czekanie nawet po kilka godzin wśród tłumu ludzi, poddenerwowanie dotyczące spełnienia marzenia o odkryciu, a nawet łzy po odrzuceniu. Internet wtedy miał mało kto, YouTube nie istniał, a innych talent show nie było albo dopiero raczkowały. Do pierwszej edycji pchali się wszyscy mający parcie na szkło, ponieważ to była jedyna opcja, by wtedy zaistnieć. W drugiej edycji castingi miały miejsce w pięciu kolejnych miastach: Gdyni, Poznaniu, Wrocławiu, Krakowie i Warszawie. Wystarczyło tylko mieć od szesnastu do dwudziestu ośmiu lat, wysłać es em es a pod numer siedem dziewięć cztery trzy, a później pod wskazany adres przesłać życiorys i kilka zdjęć. Kontrowersje wokół jury. Jury programu Idol było jednym z głównych powodów, dla których widzowie zasiadali przed telewizorami. Szczególnie Kuba Wojewódzki, znany z ostrego języka i prowokacyjnych uwag.
No i ożywił się. Ożywił bardzo. Nic mnie tak nie ożywia jak świr.
Dziwny ten świat.
Był taką postacią budzącą skrajne emocje. Często posługiwał się sarkazmem, co prowadziło do głośnych sprzeczek zarówno z innymi jurorami, jak i uczestnikami.
Na przykład moim hobby jest cyrk, teatr, należę do grupy cyrkowej.
A co w tej grupie cyrkowej robisz?
A co się Wasili właśnie?
Żonglerka, akrobatyka.
A plecki?
No cóż, my ci jesteśmy potrzebni w tej sytuacji.
Tak, dla, dla, dla adrenaliny może trochę.
Bo ona w takim cyrku jeszcze nie była. Mów za siebie.
Jednym z pamiętnych momentów była jego kłótnia z Elżbietą Zapendowską na temat kryteriów oceny uczestników. Kuba wielokrotnie sugerował, że program powinien promować osoby, które są zjawiskowe w pewnym sensie, nawet jeśli brakuje im perfekcji technicznej, podczas gdy Zapendowska, jako szanowana ekspertka od emisji głosu, skupiała się na technice.
Ale tłum, ale szum, czarna noc, biały rum, złote stosy, pomarańczy.
Wystarczy. No i co z tą wariatką, Robert?
No tak, nie wiem, co z nią zrobić, ja ją strasznie polubiłem.
Niech poprowadzi w Polsacie taki program Najzabawniejsze zwierzęta świata.
No.
Bo ona jest taka raczej bardziej do takich sztuczek niż do śpiewania. Ja jestem przeciwny, bo koleżanka jest wyblakła i bezbarwna. Niech zostanie w cyrku i straszy ludzi na szkle. Do widzenia.
O, jest kompletna. Mówi, uśmiecha się, patrzy.
Robimy z tego programu cyrk.
Wszyscy tak. Wszyscy tak powiedziała.
Nie, powiedział wszyscy tak?
A, a
Ja nie byłem tak, nie wszyscy na tak. O, ty mnie to tak.
Nie.
A to mi kariery nie da się.
To było tak, nie?
Pan Wojewódzki był na nie, zdecydowanie na nie.
Dokładnie.
I nie trzaskaj drzwiami.
Nie brakowało także emocjonalnych wymian zdań z uczestnikami, którzy reagowali na ostre opinie Wojewódzkiego. Niektóre osoby aż wychodziły ze łzami w oczach, ale inne próbowały się bronić, uparcie stawiając na swoim, dzięki pewności siebie. Prowadziło to do jeszcze większej eskalacji. Tego typu kontrowersje napędzały oglądalność i podkreślały charakter Wojewódzkiego jako bad boya polskiej telewizji. Odrzucone talenty. Program Idol przeszedł do historii nie tylko dzięki zwycięzcom, ale także przez osoby, które mimo odpadnięcia z programu zdołały zrobić karierę. Na przykład taka Sylwia Grzeszczak, chyba każdemu kojarzona. Uczestniczyła w przesłuchaniach, ale nie zyskała uznania jury w wystarczającym stopniu, by przejść dalej. Mimo to stała się jedną z czołowych polskich wokalistek i autorką wielu hitów. Plotki i niepotwierdzone teorie wokół programu. Wokół popularnych programów telewizyjnych takich jak Idol często pojawiają się różne plotki i teorie spiskowe. Część z nich może mieć swoje źródło w rzeczywistych wydarzeniach, Część natomiast jest tylko wynikiem wyobraźni fanów. Przyjrzyjmy się tym najbardziej popularnym. Faworyzowanie uczestników. W trakcie trwania programu Idol pojawiały się plotki i spekulacje dotyczące rzekomego faworyzowania niektórych uczestników przez jury lub produkcję. Krytycy i niektórzy widzowie sugerowali, że niektóre osoby otrzymywały więcej czasu antenowego, co mogło wpływać na ich popularność wśród publiczności. Pojawiały się także opinie, że jurorzy, tacy jak właśnie Kuba Wojewódzki, wykazywali większe zainteresowanie niektórymi uczestnikami. Mogło to skutkować bardziej przychylnymi ocenami.
Znaczy ja powiem tak, że jeżeli jeszcze raz spróbuję zaśpiewać refren i ci wyjdzie, to ja będę na tak.
Nie, Kuba!
Kuba, ja cię dzisiaj zabiję. Patrz mi na usta. No. Dziękujemy bardzo.
Jednym z tych pamiętnych przykładów faworyzowania był Krzysztof Zalewski, zwycięzca drugiej edycji Idola w dwa tysiące trzecim roku. Swoją drogą, kto jeszcze nie, nie wiedział, że on właśnie w tym programie rozpoczął swoją karierę? Łapkę w górę. Jego talent, charyzma i oryginalność zdobyły duże uznanie jurorów, zwłaszcza Elżbiety Zapendowskiej, która często podkreślała jego umiejętności wokalne. Innym jeszcze uczestnikiem, który cieszył się taką wyraźną sympatią jurorów, był Szymon Wydra. Chociaż ostatecznie nie wygrał pierwszej edycji, bo zwyciężyła Alicja Janosz, jego emocjonalne występy i rockowy styl przyciągały uwagę Kuby Wojewódzkiego, który w sposób szczególny promował bardziej wyraziste i charakterne postacie. Manipulacje montażem. To był kolejny temat plotek. Krytycy i byli uczestnicy niekiedy sugerowali, że montaż celowo przedstawiał niektóre osoby w mniej korzystnym świetle, aby wzbudzić kontrowersje lub podsycić emocje widzów. Mogło to polegać na wybieraniu fragmentów z przesłuchań, które ukazywały uczestników jako mniej zdolnych, nadmiernie pewnych siebie albo wręcz aroganckich.
Nie chodzi o to, że nie lubię chudzielców. To chodzi też o to, że, że ja też mam prawo, mimo tego, że, że jestem grubsza, to też mam prawo śpiewać, pokazywać się w telewizji i być jakaś tam, a nie tylko jakieś laseczki przechodzą, miniówki, kabaretki i w ogóle.
W przypadku Idola istniały też plotki, że celowo wybierano momenty, które mogły wzbudzać u widzów określone emocje, od sympatii po antypatię. Że montaż nie zawsze oddawał pełnego obrazu ich występu czy osobowości, co prowadziło do mieszanych odczuć po emisji odcinka. Byli uczestnicy w niektórych wywiadach wspominali, że montaż nie zawsze oddawał pełnego obrazu ich występu czy osobowości,
No nie. Ela?
Nie, niestety.
Nie. Ale dlaczego? No, no. Ja byłem na tak, niech oni ci wytłumaczą. Bo jestem rudy? Nie, nie wiedzieliśmy o tym.
Nie, nie wiedzieliśmy.
Widzicie? Podli jesteście, podli.
Czy montażyści mogli podstawić scenę oceny uczestnika do występu kogoś innego? Teoretycznie mogli, ale czy to kiedykolwiek zrobili? Ukryte konflikty w jury. Plotki dotyczące napięć i ukrytych konfliktów w jury były szczególnie interesujące dla widzów, którzy śledzili program nie tylko dla występów muzycznych, ale również dla osobistych interakcji między jurorami. Znany z ciętego języka Kuba Wojewódzki często bywał źródłem kontrowersji nie tylko na antenie, ale podobno także za kulisami. W kuluarach mówiło się o tym, że niektóre spory mogły wynikać z różnic w podejściu do oceny uczestników. Podczas gdy Zapendowska i Jacek Cygan preferowali skupienie na aspektach technicznych występów, Wojewódzki stawiał na oryginalność i show. Takie różnice miały rzekomo prowadzić do napięć, które choć czasami ujawniały się na ekranie, były jeszcze bardziej odczuwalne poza kamerami.
Rudy się nie dostał!
Plotki te nigdy nie zostały w pełni potwierdzone przez jurorów, ale temat był żywo dyskutowany w mediach i wśród fanów programu. Najbardziej znanym przykładem jest spięcie między Kubą Wojewódzkim a Simonem Cowellem podczas specjalnego odcinka World Idol po występie Willa Younga z Wielkiej Brytanii. Wojewódzki reprezentujący Polskę często wypowiadał się w ostry i sarkastyczny sposób, co wywoływało reakcje innych jurorów, w tym Cowella. Kuba skrytykował występ Brytyjczyka, stwierdzając, że był jak Jeś Fasola śpiewający Jima Morrisona. Na reakcję Simona Cowella nie trzeba było długo czekać. Muszę przeprosić cię za to, że ten cymbał z Polski w ogóle cię ocenia. Potem zwrócił się do Kuby Wojewódzkiego. Jesteś idiotą. Musiałem to powiedzieć. Zachowanie Kuby Wojewódzkiego już wcześniej zwracało uwagę. Polski juror miał w studiu biało-czerwony krawat samoobrony, którym wymachiwał i częstował wódką jednego z uczestników. A przynajmniej tak mówi jedna z plotek. W pewnym momencie inny brytyjski juror, Peter Waterman, wykrzyknął w jego stronę: Zamknij się. Wojewódzki oczywiście musiał wrócić do tych wydarzeń sprzed dwudziestu lat też w swojej autobiografii. Cytując: Uwaga! Simon Cowell to przy mnie literacki cienias. Cienias! Jest postacią światowego formatu, milionerem, telewizyjnym kreatorem, ma Bugattiego Veyrona i bujne owłosienie na klatce z piersiami. Nie ma natomiast poczucia humoru i krztyny dystansu, napisał. Inny przykład to relacje między Wojewódzkim a Leszczyńskim, który to był dziennikarzem muzycznym i krytykiem. Miał swoje konkretne opinie na temat muzyki i często otwarcie nie zgadzał się z ocenami Wojewódzkiego. Spory te niekiedy przeradzały się w ironiczne komentarze i słowne utarczki, które dodawały programowi charakterystycznego pazura.
A tutaj potrzebne są talenty takie jak ja.
Teorie spiskowe. Świat show biznesu często owiany jest tajemnicą, a programy takie jak Idol nie są wyjątkiem. Plotki o ustawkach, wpływach zewnętrznych i romansach za kulisami to częsty temat dyskusji wśród fanów, ewentualnie też antyfanów. Od momentu premiery w dwa tysiące drugim roku Idol wzbudził burzę emocji, ale też spekulacji. Z biegiem czasu pojawiły się pogłoski, że wyniki finałów mogły być manipulowane. Czy produkcja faktycznie miała możliwość wpływania na wyniki, aby kreować oczekiwane efekty? Fani zauważyli pewne niespójności w ocenach jurorów i podejrzewali, że za kulisami mogły zapadać decyzje niezwiązane z talentem uczestników. Czy uważacie, że zwycięzca mógł zostać z góry ustalony? Albo czy manipulowano wynikami głosowania? Z kolei plotki o romansach na planie tylko podsycały emocje. W wielu medialnych doniesieniach sugerowano, że relacje między uczestnikami a członkami produkcji mogły w pewnym stopniu wpłynąć na przebieg show. Ale czy udowodniono takie relacje? Takich informacji niestety nie znalazłam. I chociaż wiele z tych historii pozostało tylko spekulacjami, to dodawały one idolowi takiej aury skandalu, co zwiększało zainteresowanie publiczności. Wpływ Idola na polską muzykę. Program Idol miał duży wpływ na polską scenę muzyczną, ponieważ wprowadził do niej nowe twarze. Spopularyzował kulturę talent show. Dzięki niemu wielu artystów zdobyło taką ogólnokrajową rozpoznawalność i dzięki niemu, co najważniejsze, rozpoczęło profesjonalną karierę muzyczną, zmieniając swoje życie czasami o sto osiemdziesiąt stopni. Przykładami mogą być Alicja Janosz, Krzysztof Zalewski, Monika Brodka czy też wcześniej wspomniany Szymon Wydra, którzy od czasu udziału w Idolu pozostają aktywni w branży i odnoszą sukcesy. Zwycięzcy i finaliści programu zyskiwali natychmiastową rozpoznawalność i możliwość nagrania płyty, co przyspieszyło ich karierę muzyczną. Kilka utworów i albumów, które pojawiły się po udziale w programie, stały się automatycznie hitami. Monika Brodka, zwyciężczyni trzeciej edycji, odniosła wielki sukces dzięki swoim późniejszym albumom, szczególnie Granda i Clashes, które reprezentowały unikalne, alternatywne brzmienie. Krzysztof Zalewski po latach od wygranej wydał albumy takie jak właśnie Zelik i Zabawa, które zdobyły uznanie zarówno wśród fanów, jak i krytyków. Szymon Wydra z zespołem Carpe Diem również zyskał popularność dzięki utworom takim jak Życie jak poemat. Niektóre też z innych utworów stały się hitami, jak Ale jestem Moniki Brodki, Cisza Krzysztofa Zalewskiego, Pomyśl o mnie Alicji Janosz. W końcu Idol zmienił sposób postrzegania artystów w Polsce, sprawiając, że zaczęto doceniać charyzmę, autentyczność i umiejętność kontaktu z publicznością na równi z talentem wokalnym. Program też pokazał, że sukces w muzyce to nie tylko technika, ale również osobowość i umiejętność budowania wizerunku scenicznego.
Dobra, nie, nie, nie ma szans.
A jakie były najczęstsze zarzuty wobec programu? Najczęstsze dotyczyły jego komercyjnego charakteru i promowania chwilowych gwiazd, które nie zawsze potrafiły utrzymać popularności po zakończeniu programu. Krytycy podnosili również, że format naciskał na widowiskowość kosztem autentyczności wspomnianej wcześniej i rozwoju artystycznego uczestników. Innym zarzutem była presja, jaką program wywierał na młodych ludzi. Zdarzało się nierówne traktowanie uczestników przez jury, co mogło doprowadzić do kontrowersji związanych z faworyzowaniem niektórych osób. Niewątpliwie Idol był programem, który zmienił polską scenę muzyczną, odkrywając takie talenty jak Monika Brodka czy Krzysztof Zalewski. Program, który z jednej strony odkrywał nowe talenty, a z drugiej budził wiele kontrowersji. Tylko jak myślicie, czy takie programy talent show są nadal potrzebne? Czy rzeczywiście pomagają odkrywać nowe gwiazdy? Czy może to tylko chwilowa sława? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym. A jeśli chcecie zobaczyć więcej analizy różnych programów telewizyjnych, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i komentarz, żebym wiedziała, co nagrywać. No to bajo!
Nazywam się Dominika, jestem siostrą Marcina. Bardzo podoba mi się jego śpiewanie, czasami już mamy go dosyć.
I call you when you my hunger fire.